Cześć, przed Wami szybki trening klatki piersiowej, trzy ćwiczenia połączone w giganserię, więc trzy ćwiczenia bez żadnej przerwy. Pierwsze to pompka z nogami uniesionymi wyżej, czyli mogą być to nogi na krześle, na łóżku. Zwróć uwagę na cały ruch. Ruch jest ruchem do przodu i mocne odepchnięcie do tyłu. Tutaj staramy się zaangażować jak najmocniej górę klatki piersiowej, tricepsy, barki, ciało jest bardzo mocno włączone. Ja proponuję na początek 10-15 powtórzeń tego ćwiczenia. Oczywiście cała magia będzie polegała na tym, że z treningu na trening będziesz zwiększał ilość powtórzeń. Zwróć uwagę na technikę, opadanie tempo, sylwetka, to wszystko tutaj bardzo się liczy, czyli cały czas panujemy nad techniką, a nie nad ilością powtórzeń. Numerek 2, tu przyda Ci się, nie wiem, piłka, to może być ręcznik. Chodzi o to, żebyś oparł się o coś i mocno to ściskał. Czyli nie jest to tylko ruch samego odpychania, tylko ruch, w którym bardzo mocno ściskasz to, co masz w dłoniach. Okay? To może być piłka, tak jak mówię, to może być ręcznik, może być to nawet krzesełko, stołeczek, które będziesz po prostu ściskał bardzo mocno. Okay? Czyli ruch nie tylko odpychania, ale też ruch, w którym cały czas bardzo mocno chcę złączyć dłonie. Okay? Łopatki mocno ściągnięte, zwróć uwagę, brzuch był włączony tak jakbyś robił deskę, pośladki są napięte, sylwetka jest cały czas wyprostowana. W tym ćwiczeniu też przedział 10-15 powtórzeń. Nasz numerek trzeci, pompki na poręczach, pudłach, krzesłach. Styl jest bardzo mocno dowolny, czyli korzystasz z tego, co masz w domu. Zwróć uwagę, że chodzi tutaj o jak najmocniejsze zaangażowanie i rozciąganie klatki piersiowej, ok? Podobnie jak we wcześniejszych ćwiczeniach, masz mieć wrażenie, że chcesz złączyć cały czas dłonie. Angażuj jak najmocniej klatkę piersiową. Tutaj zaatakujemy ją troszeczkę mocniej od dołu. Zaraz zobaczymy to z drugiej perspektywy. Wchodzę głęboko, mocne rozciąganie klatki piersiowej, mocne napinanie klatki piersiowej. Głęboki wdech, brzuch włączony, klatka rozciągnięta, wydech do góry. Przy każdym ustawieniu, przy każdym ćwiczeniu musisz czuć bardzo mocno, stabilnie, mocno napięte mięśnie brzucha. I to jest kompletny zestaw, czyli trzy ćwiczenia. Po takich trzech ćwiczeniach chwilę odpocznij i powtarzamy to od nowa.